Drogie kobiety, w imieniu własnym i całego zespołu Fundacji Kobieta Niezależna przesyłam dla Was noworoczne życzenia. Niech rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie czasem wspólnego rozwoju, umacniania naszych relacji i budowania wspierającego siostrzeństwa.
Życzymy Wam, aby rok dwa tysiące dwudziesty szósty był rokiem pełnym siostrzeństwa i wzajemnej inspiracji.
Niech poczucie wspólnoty daje Wam siłę do dążenia do Waszej niezależności.
Życzymy odwagi w proszeniu o pomoc.
I gotowości do jej oferowania, bo niezależność nie oznacza bycie samemu.
Oznacza możliwość, z kim dzielimy naszą drogę.
Budujmy ten rok wspólnie, bo razem możemy więcej. Agnieszka Agnes Nowakowska, prezes Fundacji Kobieta Niezależna wraz z całym zespołem.